Już otwieram.
Cześć, kochanie, to my. O, dobry wieczór, Piotrusiu.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, no. Dlaczego nie przychodzicie? Kolacja już gotowa.
Czekaliśmy, aż Piotruś pójdzie do łóżka.
Dobry wieczór, panie Cwał.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
No, to śpij dobrze, Piotrusiu.
Dobranoc.
Dobranoc, synku. Będziemy przez ścianę u państwa Bogackich, gdybyś nas potrzebował.
Dobranoc.
Dobranoc.
Cezary, kończ już, chodźmy.
Nie, wydaje mi się, że no zjecie tę kolację beze mnie. No nie mam czasu, mam same kłopoty z moim programem w klubie.
Jakie kłopoty?
Muszę zrobić w nim zmiany i znaleźć nowych wykonawców.
A kogo szukasz? Kogo szukasz, kochanie?
Nie, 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 Patty, tylko nie zaczynaj. Ustaliliśmy już, że nie będziesz występować w moim klubie.
Dlaczego nie? Podaj mi jeden powód.
Nie możesz występować, bo nie masz do tego talentu.
E, podaj mi inny powód.
Ojej, Patty. Nawet gdybym chciał, żebyś, żebyś wystąpiła, no to w tym programie nie ma niczego, co mogłabyś robić. No ja, ja potrzebuję tancerki baletowej i dwóch klaunów.
Ja jestem tancerką baletową.
Tak.
Jestem! W dzieciństwie chodziłam na balet. W szkole średniej występowałam nawet w przedstawieniu pod tytułem Taniec kwiatów.
A to jest możliwe. Pańska żona ma ładne łodygi.
Stasiu, przestań.
Byłam jedyną petunią, która tańczyła solo.
Posłuchaj, pani Petunio. Ten numer baletowy ustawia nam pani Natalia Szarapowa. Była prima ballerina Teatru Wielkiego. Nie wydaje mi się, żeby <laughs> uznała twoje osiągnięcia za wystarczające.
No, to muszę jej pokazać, co potrafię. Do tej pory trzymam kostium z tego przedstawienia. Na pewno potrafię zatańczyć je tak dobrze jak wtedy. Człowiek uczy się tańczyć raz na całe życie.
Oj, kochanie, nie wiedziałam, że umiesz aż tak dobrze tańczyć.
Żartujesz? Przez cztery lata nie ściągałam baletek.
No, no i co ja mam z nią zrobić?
A nie myślał pan kiedyś, żeby włożyć ją do kosza i zostawić komuś pod drzwiami?
<laughs> Nie, nie, to nic nie da, ona jest za mądra. Nie no, trafi do domu z powrotem, no nie, nie, nie.
Panie Cezary, niech pan spojrzy prawdzie w oczy. Prędzej czy później Patrycja zacznie tańczyć u pana w klubie. Ona jest bardzo uparta. A pamięta pan, jak odchodziła się na premierę i zatańczyła z panem?
No dobrze, no, no raz jej się udało, ale jestem bardziej uparty od niej.
O, to, to może ja pójdę zobaczyć, co ona tam robi.
Panie Cwała, musi pan mieć parę klaunów, a nie wystarczyłoby, żeby ktoś odstawił jakiś sketch. Kiedyś występowałem w szkolnym kabarecie. Razem z Jasiem Pajączkiem udawaliśmy bliźniaków. Pamiętam ten sketch do tej pory.
Ojej.
Przed państwem Jasio i Stasio.
No, panie Bogacki, dobrze, dziękuję, że chce mi pan pomóc, ale ja...
Cześć Stasiu! Cześć Jasiu!
Panie Bogacki.
Jasiu, a czy ty słyszałeś, że w jednym tramwaju zdarzył się straszny wypadek? Jaki wypadek? Nie słyszałeś!
Panie Bogacki. Panie Bogacki.
Teraz jestem Jasio, a teraz Stasio.
Dobrze, ale, ale ja potrzebuję pary profesjonalnych klaunów.
Szkoda.
Panowie, przed wami Petunia V. Wiśniewska. A,
No jak?
Ja no myślę, że mogłabyś zastąpić tych dwóch klaunów, ale skąd ja <laughs> znajdę tancerkę?
Bo widzisz, jaki ty jesteś?
Patty, czy ty poważnie myślisz, że mogłabyś tańczyć w moim programie?
Myślę poważnie. Czy ty nie widzisz, że jestem jak butelka, w której bulgocze mój ukryty talent, a ty nie chcesz wyciągnąć z niej korka i go wypuścić?
Nie no, Patty.
Wystąpię w tym programie. Nawet gdyby to miała być ostatnia rzecz, jaką robię w życiu.
och, pan, jesteś za młoda, żeby umierać.
Helu, po czyjej ty jesteś stronie?
No, nie.
Dobrze, pani Heleno, zabierzcie panią Pawłową. Ech, idźcie już, ja zaraz do was dojdę. Wykonam jeszcze tylko parę telefonów.
Dobrze, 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 chodźmy.
Mamy szczęście. Panie Arkadiuszu, mamy dla pana partnerkę. Żona pana Cezarego zgodziła się z panem zatańczyć. To podobno świetna tancerka. Zaraz ją poproszę. Pani Patrycjo, bardzo proszę, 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 niech pani wejdzie. Proszę. Enchanté. Zaczynamy. Na początek parę ćwiczeń rozluźniających. Rozumiem, że pani zna wszystkie podstawowe pozycje.
No tak, naturalnie.
A więc proszę. Panie z przodu, panowie z tyłu. I zaczynamy. Proszę o pierwszą pozycję. Trochę szerzej, pani Patrycjo.
No, może nie aż tak. Bardzo proszę, pozycja piąta. I soutenu. Un, deux, trois, quatre. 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 Un, deux. Ćwiczymy dalej, ćwiczymy. Battement tendu. Un, deux, trois, quatre. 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 Starczy, starczy. Dziękuję. Dziękuję. Bardzo proszę. Tour en l'air. Un, deux, trois, quatre. Un, deux, trois, quatre. Un, deux. Dziękuję. Przerwa, przerwa. Zostaje tylko pani Patrycja. Ulala, pani Patrycjo. No niestety nie ma pani takiego doświadczenia, na jakie ja liczyłam.
O, no zapomniałam trochę, jak się robi te podstawowe ćwiczenia.
To musi je pani sobie przypomnieć. Zapraszam do drążka. Zaczniemy od pierwszej pozycji i od pani postawy, która jest nie do przyjęcia. I poproszę. Plecy prosto, biodra do przodu, brzuch wciągnięty, klatka naprzód, broda do góry, kolana wyprostowane. Teraz lepiej. Pani tak stoi i powoli podciągnie nogę na wysokość drążka.
Ma być równo z drążkiem?
Tak, równo z drążkiem.
Nie! Proszę.
A teraz bardzo proszę wolno opuścić nogę. Proszę opuścić nogę na podłogę. Auba!
Amba!
Auba!
Amba!
Auba!
Amba!
Auba!
Zaraz ją zdejmę, niech pani chwilkę poczeka.
Ma pani czas. Mnie nada pozwolić.
Nie, żeby dynamiki miało troszkę inne.
Tak, słucham?
Panie Cezary, jeżeli panu tak bardzo zależy, żeby pańska żona tańczyła w tym numerze, to ja rezygnuję ze zrobienia do niego choreografii.
Moja żona?
Tak. Ona powiedziała, że to pan chce, żeby ona zatańczyła. Jest teraz u mnie na próbie.
Moja żona jest u pani na próbie.
Oui. I z przykrością muszę stwierdzić, że pańska żona ma dwie lewe nogi do tańca.
Pani Natalia, ja panią strasznie przepraszam. Ja, ja jej do pani naprawdę nie wysyłałem. Ja nie chcę, żeby ona tańczyła w tym programie, ani w żadnym innym. Proszę ją wyrzucić z próby.
A mam jej powiedzieć, żeby sobie poszła?
Nie, albo nie, albo nie, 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 niech jej pani nie wyrzuca. Niech jej pani da taki wycisk, że jej się odechce tańca raz na zawsze.
Zrobię to z przyjemnością. Może mi pan zaufać.
Dobry wieczór, panie Cezary.
O,
Jesteśmy.
Dobry wieczór, panie Cwał.
o, cieszę się, że jesteście, ale jeszcze Patrycji nie ma.
O! O!
Jesteś, Patty!
Dobry wieczór, kochanie.
A, a, co, co robiłaś? Czekaliśmy na ciebie.
No, nic takiego, byłam na zakupach. A dlaczego jesteście tak ładnie ubrani?
Hmm, bo wychodzimy. Wszyscy razem. Pan Cezary zaprosił nas dzisiaj do restauracji i czekamy tylko na ciebie.
To nie jest, że tylko na kolację i tylko do restauracji, pani Heleno. Tam, gdzie idziemy, można też tańczyć. Potańczymy dzisiaj trochę, kochanie? Masz ochotę?
Mamy tańczyć.
Marzę o tym, żeby dzisiaj przetańczyć z tobą cały wieczór.
Mm, bardzo się cieszę, ale nie mogę iść z wami.
A dlaczego nie?
Bo...
Patty, no co robisz?
Musiała się pańska żona bardzo namęczyć przy tych zakupach.
To może przełożymy tą kolację na inny dzień, co?
No raczej tak.
No raczej tak. Hm. No, to może ja pojadę do cyrku braci poznańskich. <laughs> Zdążę jeszcze na kawałek przedstawienia. Podobno występują tam świetni klauni. Może zgodzą się wystąpić w moim programie.
To może ja pojadę z panem. Gdzie w telewizji nie ma nic ciekawego?
No dobrze, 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 jedźcie.
To jedźmy.
No dobrze, to jedźmy.
Budź, no, no, gdzie ty byłaś, co robiłaś? Opowiadaj.
Mm, byłam na próbie baletowej. Ale do diabła z nią to za ciężka praca. Gdzie Cezary? I twój mąż, wydawało mi się, że byli tutaj.
No, byli, byli, ale... O, poszli do cyrku braci poznańskich. Cezary chce się spotkać z y, klaunami, którzy mieliby wystąpić w jego klubie.
On jeszcze ich nie znalazł?
Nie.
To znaczy, że ja mam dalej szansę wystąpić w tym programie.
Nie no, słuchaj, ty się nigdy nie poddasz?
A, człowiek, który się poddaje, do niczego nie dochodzi. Zadzwonię do tego cyrku i powiem, żeby jakiś klaun przyszedł do mnie i nauczył mnie jakiegoś sketchu.
No nie wygłupiaj się, co to znowu za pomysł?
Halo? O! Dzień dobry, to ja z panem rozmawiałam. Jestem Patrycja Swał-Wiśniewska.
Dzień dobry, Franciszek Kujawa. Gdzie jest ten facet, którego mam uczyć?
Yy, to ja.
Miły jest pani facet.
<laughs> Chcę, żeby pan nauczył mnie jakiegoś sketchu i wystąpił ze mną w klubie Tropicana.
No, nie wiem, czy to wyjdzie. Zawsze robię skecze z mężczyznami.
Mm, taka szansa może mi się szybko nie trafić, nie mogę jej stracić. Niech się panu wydaje, że jestem mężczyzną.
No dobrze, niech pani tu podejdzie. To jaki sketch robimy? Może... Może... Odwracam się powoli.
A co to, co to znaczy?
Tytuł sketchu.
A.
Chce pani spróbować?
No, a, a co mam robić?
Zaczyna się tak. Ja siedzę w parku na ławce. Pani podchodzi do mnie i się pyta, dlaczego jestem taki smutny. I chce mi pani pomóc.
No i co potem?
Reszta już sama wyjdzie.
No dobrze. Dlaczego jest pan taki smutny? Czy mogę panu jakoś pomóc?
O! Dziękuję za te słowa, dobry człowieku. Ja też kiedyś byłem taki przystojny jak pan.
A.
I zawsze byłem włóczęgą i obdartusem. Chce pan usłyszeć moją historię? Niech pani powie, że tak.
Tak!
No dobrze.
Chcę!
Byłem taki młody, kiedy poznałem ją. Była miłość od pierwszego wejrzenia. Kochaliśmy się i byliśmy szczęśliwi. Aż do chwili, kiedy ten facet zapukał do naszych drzwi. Wpuściłem go pod swój dach. I to był początek końca. Pewnego wieczoru wróciłem do domu i znalazłem list. Rzuciła mnie dla niego. Zacząłem ich szukać. Jeździłem po całym kraju, aż pewnego razu spotkałem ich w Polanicy. Moja żona i ten potwór, który mi ją zabrał. Stali we dwoje przy sobie w parku zdrojowym i się całowali. Kiedy sobie to przypomnę, robi mi się ciemno w oczach i chcę kogoś zamordować.
O, jak? Stali tak we dwoje? Przy sobie?
We dwoje! Przy sobie! Odwracam się powoli i krok po kroku zbliżam się do człowieka, który zrujnował mi życie!
Niech pan przestanie! Niech pan przestanie! Co pan robi? Niech pan mi to odda! Zapomniał pan już, kim jestem?
Ach, to pan!
Tak!
Przepraszam, jestem wykończony nerwowo.
Ha!
Szkoda, że nie spotkałem pani, kiedy byłem zdrowy.
Szkoda! Powinien pan był spotkać mnie, zanim pan zobaczył ich tam we dwoje przy sobie! O, chciałam powiedzieć we, we dwoje.
We dwoje przy sobie odwracam się powoli i krok po kroku zbliżam się do człowieka, który zrujnował mi życie.
Niech pan przestanie! Niech pan mi to odda! Posunął się pan za daleko!
Ma pani rację, przepraszam.
Niech pan spojrzy, co pan ze mnie zrobił! Bardzo dziwnie pan reaguje na wspomnienie, że tak stali we dwoje przy sobie.
We dwoje przy sobie odwracam się powoli i krok po kroku zbliżam się do człowieka, który zrujnował mi życie.
Nie! Nie, nie, niech pan mi to da!
Proszę. Ładnie się pani sprawiła.
O, tak!
To już jest koniec sketchu. A mówiłem, że jakoś się sam rozwinie. Teraz już ma pani pojęcie, na czym polega dobry sketch.
Halo?
Halo, Patty, to ja, Hela. Y, Wiesz, że Cezary zaprosił dzisiaj Stasia do klubu, no żeby Staś zobaczył próbę i Stasio właśnie dzwonił. Y, Muszę ci to powiedzieć, żebyś się za bardzo nie angażowała w ten numer z komikiem. Y, No, no bo wiesz, Stasio powiedział, że Cezary znalazł tych komików, no i ich zaangażował.
Szykuje się niezły wieczór.
Tak, Stasiu, szkoda, że Patrycja jest taka uparta i nie chciała przyjść, co? Rozmawiałeś z Cezarym? Jak on się czuje przed występem? Jest bardzo zdenerwowany?
Nie rozmawiałem z nim, mają jakiś problem. Zdaje się, że jedna z tancerek jest chora i nie przyszła. Nie wiedzą teraz, co zrobić z tym numerem.
Stasiu, Patrycja może za nią zatańczyć. Zna ten numer, bo była na próbie z panią Szarapową.
A to by znaczyło, że doczekała się swoich pięciu minut. Nie, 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 nie możemy tego Sławowi zrobić.
Stasiu, my mu tylko pomagamy. Ona to świetnie zatańczy. Świetnie zobaczysz. Stasiu, dzwonię do Patrycji i powiem jej, żeby natychmiast tu przyjeżdżała.
Halo, słucham.
Patty, to ja Hela. Słuchaj, stała się niesłychana rzecz. To może być dla ciebie wielka szansa. Otóż Cezaremu brakuje kogoś do programu i ty jesteś jedyną osobą, która może to zrobić.
Co zrobić? Odwracam się powoli.
No tak, tak, z tym obracaniem. Mówiłaś, że to ćwiczyłaś, tak?
E, Ćwiczyłam, no dobrze, ale co z moim partnerem?
O Boże, on jest! Tylko nie ma z kim y, wystąpić.
Helu, zaraz się przebiorę i przyjadę do klubu.
Tylko szybko, szybko, szybko! Y, jak się pospieszysz, to zdążysz.
No już jadę, już jadę. Piotrusiu, biegnij do siebie i ubieraj się. Jedziemy do tatusia do klubu.
Teraz w nocy?
Tak, teraz! Koń!
Dajesz mi spokojny sen. W nim tyle szczęścia, jak i w dzień. Dla mnie uśmiech w sercu masz, którym rozjaśniasz moją twarz. Choć pamiętam, kiedy łzy przepełniały dom, a ty wciąż wierzyłaś, że zły czas opuści nas. Wyjdziemy spośród mgły niepewnych dotąd szans. Dla siebie my dwoje, we dwoje przy sobie. I choć próby znaczył czas, nie zabrakło nam dla siebie nas, dla siebie my dwoje, we dwoje przy sobie. I choć próby znaczył czas, nie zabrakło nam dla siebie nas. Dla siebie my dwoje. Dziękujemy bardzo.